T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie pośle, proszę powiedzieć, jakie punkty dzisiejszych obrad są według pana najważniejsze? Czy afera wiatrakowa zdominuje dzisiejszą debatę publiczną?
Panie redaktor, szanowni państwo, no, gdyby nie niezależne, wolne media, wolne publiczne i takie jak państwa, to nikt by nie wiedział o aferze wiatrakowej, nikt by nie wiedział, że była próba, mam nadzieję, że nieudana, przetransferowania dwudziestu dwóch miliardów złotych do korporacji. To, co PiS zaburzył sposób funkcjonowania Unii Europejskiej, zarabiania w Unii Europejskiej i decydowania w Unii Europejskiej. Przez ostatnie osiem lat zarabiali ludzie. Chociażby właśnie na fotowoltaice, chociażby to, że przestali wyjeżdżać z Polski, bo tutaj znacząco podwyższono możliwość zarabiania pieniędzy. No i korporacje się oburzyły. Korporacje się oburzyły i mówią, a dlaczego tak? A dlaczego my nie zarabiamy? No i to była pierwsza próba przetransferowania tych pieniędzy z możliwości współdzielenia się tym naszym wspólnym majątkiem do kilku wielkich korporacji, które produkują wiatraki. Mam nadzieję, że nowy rząd pójdzie po rozum do głowy i będzie pilnował tego, aby pieniądze zostawały w naszych kieszeniach, a nie wyjeżdżały. Odnawialne źródła energii to jest właśnie fotowoltaika, to są biogazownie, to są elektrownie wodne. Tylko problem jest między właśnie takim em, prowadzeniem odnawialnych źródeł energii, a farmami wiatrowymi, że w dużych korporacjach są rady nadzorcze i można sobie tam swoich e, obsadzić. No a jak ma pani czy państwo fotowoltaikę u siebie na dachu, to państwo zarabiają, a nie te korporacje. E, Dlatego, dlatego e, rządy musiały się zmienić, bo nagle polski rząd z premierem Morawieckim na czele pod bramą brandenburską powiedział, że Ukrainie trzeba pomagać, żeby nie wróciły te czasy polskich polityków, którzy doradzali Ukraińcom, że mają się poddać, bo inaczej ich zabiją. Widzimy, że oni walczą, dzięki temu my nie musimy wydawać trzydzieści procent P K B na zbrojenia i budować milionowej armii. Zaburzyliśmy te wszystkie łańcuchy decyzyjne i dlatego w tej chwili odblokowano środki z K P O na duże farmy wiatrowe, żeby pieniądze przetransferować do, do dużych korporacji, zachodnich korporacji, a nie blo-, nie odblokowano środków właśnie na elektrownie wodne, a potrzebujemy tych elektrowni, żeby zatrzymać wodę. Nie odblokowano środków na biogazownie, żeby rolnicy mogli sobie robić biogazownie i sami zarabiać.
To jest ważne, żebyśmy o tym wiedzieli. Proszę zauważyć, że od dwóch miesięcy nie procedujemy nad budżetem. Budżet to jest ustawa, która nie ulega dyskontynuacji. Można pracować nad budżetem. Tylko dlaczego się nie pracuje? Bo by Polacy zobaczyli, że te obietnice, które były składane, to były puste obietnice. Że dali się po raz kolejny oszukać na, na, na złote góry, a, a tak naprawdę się okaże, że pieniądze zamiast zostawać u nich w kieszeniach, będą szły do dużych, do jakichś kont szwajcarskich, na, na Kajmany, tam gdzie, gdzie szły przed dwa tysiące piętnastym rokiem. Dlatego mamy spektakl y, takich y, igrzysk. Mówienie jedna komisja, druga komisja, trzecia komisja. Ja oczywiście jestem za tym, że jeżeli ktoś złamał prawo, powinien za to odpowiedzieć. Tylko ta opozycja, która teraz robi komisję, przez ostatnie osiem lat mówiła, że prokuratura była pisowska i oni nie ufają tej prokuraturze. No ale w tej chwili za tydzień będzie prokuratura peowska i też jej nie ufają. Szanowni Państwo, to jest tylko spektakl. To jest taki teatr, na który mamy się złapać i ja liczę na to, że Państwo będą oglądali niezależne media, będą patrzyli politykom na ręce, gdzie oni wyprowadzają pieniądze. pieniądze. Bo to, o czym mówił wiele lat temu Clinton, gospodarka głupcze. I ta gospodarka ma być w polskich rękach i dla polskich obywateli, a nie dla dużych korporacji, którzy pośrednio czy bezpośrednio opłacają polityków i partie polityczne.
A propos jeszcze tego budżetu, czy myśli pan, że właśnie projekt, jeśli chodzi o, o budżet na przyszły rok, trafi do Sejmu tuż przed świętami i wszystko będzie na ad hoc?
Pani redaktor, projekt budżetu jest od wielu miesięcy już w Sejmie.
Ale on prawdopodobnie jest dezaktualizowany.
Proszę przeczytać opinię konstytucjonalistów. Projekt budżetu to jest jedna i jedyna ustawa, która właśnie nie ulega dyskontynuacji. Można nad nim pracować. Tylko jeżeli by w tej chwili już od dwóch miesięcy większość sejmowa pracowała nad tym budżetem, to by się okazało, że nie ma pieniędzy na to, na to, na to, na to.
Czyli na obietnicę.
Czyli na spełnianie tych obietnic. I mogłoby się okazać, że część posłów, bo mamy ponad stu nowych posłów, ci posłowie mogliby zobaczyć, że wprowadzili w błąd swoich wyborców, bo oni obiecali różne rzeczy, wiele rzeczy było obietnic. I dlatego nie, ten budżet nie jest te, teraz procedowany, żeby ci posłowie się nie oburzyli, że wprowadzili w błąd swoich wyborców i żeby czasem nie zagłosowali za rządem premiera Morawieckiego. Dlatego budżet jest nieprocedowany. Dlatego się robi cały czas igrzyska, a nie pracuje nad tym, aby pieniądze zostawały w naszych kieszeniach. Dlatego próbowano jeszcze takim Rzutem na taśmę zaszantażować pana prezydenta w jednej ustawie o zamrożeniu cen prądu, przemycić ustawę wiatrakową, czyli transfer gigantycznych pieniędzy z naszych pieniędzy, bo to jest pięć miliardów euro zostało z K P O odblokowanych, ale cztery i pół miliarda to jest pożyczka, którą będziemy musieli spłacić do zagranicznych, niemieckich, duńskich firm, które produkują turbiny wiatrowe. Już zaczyna się grabienie naszego budżetu, a tak naprawdę naszego budżetu, czyli pani, pana, państwa portfeli. Czyli my zapłacimy za to, żeby firmy zagraniczne nie upadły, żeby im się żyło dobrze, a nie nam.
No właśnie, odblokowanie K P O w tym momencie bez zmian w, w naszym prawie, bez, bez tych zmian, o których, bez tych kamieni milowych, o których wcześniej była mowa. Jak to możliwe?
Znaczy to jest możliwe, bo to jest realizacja tego, co chociażby pani Barley mówiła, że zagłodzenia Polski, żeby zmienić rząd. To tych dwóch europarlamentarzystów niemieckich przecież przed wyborami mówiło, że trzeba się przyjrzeć, czy te, czy te mechanizmy, które oni zastosowali, czyli zablokowanie K P O, zadziałają. No i okazuje się, że, się, że one zadziałały i już w tej chwili żadna praworządność nie jest y, istotna. Już w tej chwili nie jest, y, już się nie mówi o neo-K R S-ie, bo już jest ten K R S w porządku. Już się nie mówi o kamieniach milowych, że trzeba je spełnić, bo już cel został osiągnięty. Mamy zmianę, prawdopodobną zmianę rządu. Dlatego się nie proceduje nad budżetem, żeby część tych posłów, którzy poszli prawdopodobnie z dobrymi intencjami, nie przejrzeli na oczy, że to była wielka, wielka manipulacja.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.